Witam serdecznie na moim kanale w pierwszym filmie z serii Gotowanie dla początkujących. I podkreślam, że jest to, będą to filmy pojawiające się raz w tygodniu dla osób, które w ogóle nie miały styczności z gotowaniem, więc osoby, które jako tako mają już doświadczenie kulinarne, proszę o niepisanie negatywnych komentarzy, bo jest wiele młodych ludzi, którzy z takich lub innych powodów po prostu poszli na swoje i nie mieli po prostu jeszcze możliwości ani styczności po prostu sobie samodzielnie czegoś ugotować. I myślę, jak na pierwszy film, to zaczniemy od ziemniaków. U nas mówimy ziemniaki, kartofle, pyry, w każdym regionie wiadomo, mówią na to inaczej. Czyli dzisiaj pokażę, jak obrać ziemniaki. Są to ziemniaki w tej chwili jeszcze stare ziemniaki, ale myślę, że jak będą już w miarę ładne młode ziemniaki, to pojawi się film, jak obrać ziemniaki młode i ugotować. Więc cóż potrzebujemy? Potrzebujemy ziemniaki. U mnie wiadomo jest większa ilość, bo jest większa liczba osób. Tak więc jak na przykład jest jedna osoba, to nie wiem ile, pięć ziemniaków w zależności od potrzeby. Tak więc zastosowujemy swoją, że tak powiem, ilość ziemniaków do liczby osób w domu. Czyli tak, mam tutaj ziemniaki. Nie wiem, myślę, że jest tutaj, nie wiem, w granicach może do trzech kilogramów, dwa i pół kilograma. Można sobie oczywiście zważyć, kupujemy sobie ile potrzebujemy. Do tego potrzebujemy tak, najprostszym i właśnie najłatwiejszym sposobem ubrania ziemniaków jest obieraczka, czyli dla osób początkujących, ale mimo wszystko nożyk będzie potrzebny. Ja pokażę, jak robić obieraczką i jak ubierać nożykiem. Obieraczkę sobie można kupić w każdym praktycznie sklepie, gdzie można dostać naczynia lub w jakimś tam markecie. Myślę, że jak ktoś robi pierwszy raz, to obieraczką jest najlepiej, ale nóż jest potrzebny do wyciągania takich y, niedoskonałości, zadziorów ziemniaka. Najlepiej jakiś y, taki zgrabny, malutki. Dobrze, odstawmy te ziemniaki. Tutaj potrzebujemy jakiejś garnka, misy z wodą, kto co ma, wiadomo. Jak mówiłam, jest to skierowane do osób początkujących, czyli nie każdy na początku swojej historii z gotowaniem ma wszystkie naczynia. Czyli nawet może być to garnek z wodą czystą, której to wodę będziemy ubierali tą, te ziemniaki.
I będziemy je myli. Możecie też myć sobie bezpośrednio, wrzucając do zlewu i myć sobie w zlewie, ale ja chcę Wam pokazać, także jest to tutaj taki, taka miska z wodą i jest następna garnek jakiś, wiadomo, potrzebujemy mniejszy lub większy i, i sól potrzebna. Właściwie to już widzicie wszystko. I tutaj mam taką, taką miskę, jakąś starą, czy jakieś stare wiadro. Co tam macie, nie musi być piękne. Może być całe, może być pęknięte jakieś takie, żeby po prostu nie było zbyt dużej dziury, żeby nam to nie wylatywało. Tutaj będę dawała ubierki po prostu z tych ziemniaków. Ja sobie ziemniaki przestawię na drugą stronę gdzieś, żeby mi było wygodnie. I ubierając właśnie te ziemniaki, to Wam będę opowiadała. Czyli zaczynamy od ziemniaka. Ubieramy go obieraczką. Co mnie tak naprawdę zmotywowało do tego? Zmotywowało mnie to do tego, też byłam młodym człowiekiem, którego tak naprawdę nikt nie nauczył nawet ubierania takich, takich ziemniaków. No i kiedyś też nie było internetu, więc jak nie nauczyła nas mama, babcia lub ktoś tam inny, to po prostu nie mieliśmy możliwości się nauczyć. O. Widzicie, ten akurat ziemniaczek jest bardzo ładny. Nie ma żadnych zaskórniaków, ni nic. Weźmiemy jeszcze drugiego ziemniaka. O, ubieraczką biorę zaraz. Ja w zasadzie powiem Wam, wolę bardziej ubierać nożem ziemniaki, ale kto jest nauczony obieraczką, tak po nowoczesnemu, to obiera obieraczką. Jak są bardzo, bardzo brudne ziemniaki, że są w ziemi, to można je po prostu umyć w mundurkach. I o, mamy następnego ładnego ziemniaczka. Potem w miarę możliwości to będziemy je przykraiwali na pół. I o, weźmy teraz takiego ziemniaka dużego. I teraz o, przeniosę się na nóż. Łatwiej jest, powiem Wam, ubierać obieraczką. No nożem trzeba to tylko, tylko, żeby widzicie, ta skórka była cienka po prostu. I ubierać. On już troszkę, widzicie, będzie miał niedoskonałości.
Będziemy go tutaj ubierali. Wiecie, ludzie z takich lub innych powodów po prostu są zmuszeni do, że tak powiem, do podejścia pierwszego do gotowania, nie mając w ogóle styczności i, że tak powiem, smykałki do tego. Więc myślę, taki kanał może się akurat sprawdzi. Zobaczymy. Bo jest wiele kanałów kulinarnych. O, i takie zaskorniaki wyciągam po prostu czubkiem noża. Nie zostawiamy o takiego brzydkiego, bo to wszystko byśmy po prostu jedli. Tylko sobie po prostu to trzeba wyciąć w taki lub inny sposób. Ma być kartofelek czyściutki. O, mamy chyba gotowego jednego. O. I takiego sobie przekroję. Jak coś potem by zostało, po prostu to jeszcze można poprawić w wersji ostatecznej. Teraz weźmiemy drugiego ziemniaka. Jakiegoś. No to mam takie, takie duże ziemniaki. Ja wam całości tych ziemniaków nie będę ubierała, bo u mnie jest dosyć sporo tych ziemniaków. O, pokażę na dwóch, jak ubieram ubieraczką i na dwóch, jak ubieram po prostu nożem. O, w ten sposób. Jest też wielu, powiem wam, mężczyzn, którzy nie umieją gotować, młodych ludzi. Ja też powiem wam, nikt mnie nie, nie nauczył. Jak mówiłam wcześniej, internetu nie było i musiałam się po prostu uczyć od podstaw. Mam nadzieję, że, że po prostu te filmy będą w jakiś tam sposób przydatne dla osób, które zdecydują się ugotować dzięki mnie coś po raz pierwszy.
Tak więc, jak mówiłam na początku, proszę osoby, które już mają doświadczenie kulinarne, żeby nie pisały jakichś negatywnych komentarzy w tym kierunku, bo będzie to tematyka skierowana do osób początkujących, które nigdy, nigdy jeszcze niczego nie gotowały. A jak wiecie, ziemniaki są podstawą do wielu, wielu, wielu dań. Tak więc w pierwszej kolejności trzeba się nauczyć ubierać te ziemniaki. I zobaczcie, już mamy te, te ziemniaczki tutaj ubrane. Jak stwierdzicie, że o, taki ziemniak jeszcze coś ma, to sobie wyciągacie. Możecie poprawić i, i o, sobie jeszcze przekroję na, na mniejsze po prostu części te ziemniaki. I ja zaraz ubieram pozostałe ziemniaki. Potem te ziemniaki trzeba zlać tą wodę i dokładnie po prostu jeszcze raz przepłukać wodą i będziemy je wkładali do garnka. Czyli widzimy się, jak ja już pozostałe ziemniaki sobie ubiorę, żeby Wam tutaj niepotrzebnie nie przedłużać. I ziemniaki mam już umyte, wrzucone do garnka. Ziemniaki zalewam wodą w ten sposób, żeby całość ziemniaków była po prostu pokryta, żeby po prostu one wszystkie były w wodzie, wody do tego stopnia, ale też nie na całość, bo w czasie gotowania to nam by, jakbyśmy cały garnek dali, to by nam się ta woda podniosła i wykipiała. I na tą ilość ziemniaków, jak u mnie, daję łyżkę soli. I zaraz nastawiamy te ziemniaki na gaz. I widzimy się w momencie, jak one się zaczną już gotować i będę Wam pokazywała, jak trzeba je mieszać, żeby one się równomiernie nam ugotowały. Czyli ja teraz stawiam garnek na gaz, a z Wami się widzę, jak już się woda w ziemniakach zacznie gotować. Przygotuję sobie jakiś większy, większą łyżkę czy widelec, coś do mieszania.
I będziemy potem mieszali. Po co mieszamy ziemniaki? Ziemniaki mieszamy potem do samego spodu, żeby one się po prostu nam równomiernie ugotowały. Czyli teraz stawiam na gaz i widzimy się u, u Was tak, tak za chwilę, u mnie to troszeczkę potrwa. I już ziemniaki, może zaświecę, wezmę Was dłonie, żebyście dobrze widzieli. Już widzicie, woda w ziemniakach zaczyna się gotować. Ja mam taki o widelec, ale może być równie dobrze jakaś taka łyżka. I w tym momencie ziemniaki trzeba już to jakieś, myślę, pięć minut mieszać, żeby one się równo już od momentu właśnie, widzicie, zakipienia, zagotowania tej się wody mieszać. Stawiłam Was na stole, ale widzę, że statyw słabo po prostu obejmuje. I mieszamy te ziemniaki. I za jakieś pięć kolejnych minut mieszam ponownie. Potem tym widelcem lub jakimś innym widelcem będziemy po prostu wbijali, patrzyli, można sobie na talerzyk wyciągnąć, czy ziemniaki będą y, miękkie. O. I tak, żeby sobie ustalić dobrą y, po prostu normę mieszania, to mieszamy tak około co pięć minut. Możecie sobie mniej więcej to robić tak lub po prostu patrząc na zegarek. O, ja już postawię Was tutaj. O. I mamy pierwsze mieszanie ziemniaków już zaliczone. O, może tak. O, będziecie dobrze widzieli. Dokładnie do spodu. Jak widzicie, nie przykrywałam ziemniaków, żeby ładnie para tutaj mi wychodziła. Ta właśnie biała woda, jakby było dużo tej wody w czasie gotowania, by nam się podniosło i zalałoby nam całą kuchenkę, także nie nalewamy całego garnka tej wody, żeby nam to nie wykipiało. I mieszamy ziemniaki po raz kolejny. O.
One się już robią coraz miększe, ale są jeszcze twarde. O, proszę. I tak już więcej Wam tutaj nie będę pokazywała, jak mieszam ziemniaki. Myślę, że jest wszystko już jasne. Mieszamy co jakiś czas. Jak określiłam, może być co pięć minut. Możemy sobie określić do momentu, aż ziemniaki będą miękkie. Macza-, wbijamy widelca, bierzemy sobie na talerzyk, czy próbujemy i wtedy wiemy, jak ziemniak już jest mięciutki, to będziemy scedzać tą wodę i tłukli tłuczkiem, mieli, jak to się mówi, za pomocą tłuczka te ziemniaki. I moi drodzy, już ziemniaki się ugotowały i ja Wam zaraz pokażę na podstawie jednego takiego ziemniaka. Weźcie sobie na talerz i zobaczcie, jak on ładnie się tutaj o już nam rozcina. To znaczy, że ziemniak już jest ugotowany. Ja zaraz wyłączam gaz i będziemy je scedzali. Ziemniaki, jak już widzicie, mam w zlewie. Przygotowałam sobie już tłuczek. Scedzamy je już. W jaki sposób możecie sobie też na sito scedzać. Ale mam nadzieję, że dobrze będziecie widzieć, bo troszkę mi tutaj w cieniu. O, i sobie tak uchylam yy, po prostu krążek i
Powiedz tak, żeby kartofle nie latały.
tak, żeby ziemniaki nam nie wyleciały. Bierzemy oczywiście sobie jakiś, jakąś ścierkę, bo garnek jest gorący i przechylamy, uważamy na parę, żeby się też nie poparzyć. I dotąd aż nam woda wszystko ścieknie. I zruszam po prostu tutaj w garnku. To sobie odkładam na bok, widzicie, ładnie parują. I teraz przystępuję do po prostu gniecienia tych ziemniaków, tak żeby wszystkie ziemniaki były dobrze poduszone. Tłuczek do ziemniaków też można kupić w każdym sklepie, marketach, więc myślę, że z tym raczej nie będzie problemu. Oczywiście ostatecznością jest, możemy te ziemniaki też jeść po prostu z jakimś tłuszczykiem w całości. I powiem Wam, moi kochani, momencik. Ja sobie tutaj ziemniaki postawiłam na stole, na desce, żebyście mogli dobrze zobaczyć, jak one wyglądają po ugotowaniu. Myślę, że jeżeli ktoś się po raz pierwszy zdecydował ugotować ziemniaki, że nie było tak źle, że się, że tak powiem, wszystko powiodło. No ja już dzisiaj chyba się pożegnam. Jak po prostu macie ochotę, możecie w komentarzach pisać, co byście chcieli takiego prostego, żebym po prostu na swoim kanale Wam ugotowała. Jeżeli będę po prostu miała możliwość, to postaram się pokazać i zapraszam na mój, że tak powiem, kanał. Są też filmy o różnej tematyce. Jest to, ten film jest pierwszym filmem z serii Gotowanie dla początkujących i myślę, że takie filmy będą się pojawiały raz w tygodniu. Zobaczę, jaki dzień tam sobie po prostu określę. I zapraszam do kolejnych filmów. Myślę, że następnym razem, już jak mamy ugotowane ziemniaki, zrobimy coś do tych ziemniaczków, jakiś mięsny dodatek. Więc cóż, kochani, ja się dzisiaj żegnam. Pa!